Więc robimy nowy projekt. Przede wszystkim najważniejsza rzecz, żeby ten element był wykonany jako polilinia albo inna geometria, która będzie powodowała to, że jeżeli założymy na to narzędzie, to obróbka będzie dookoła i wejście, wyjście w jednym miejscu. Bo jeżeli będą one osobnymi elementami, to uzyskasz taki efekt, że będziesz miał wejście tu, wyjście tu, wejście tu, wyjście tu, wejście tu, wyjście tu, wejście tu, wyjście tu. Dlatego musi to być najlepiej polilinia, ale może być też i kwadrat. Mamy to. Zaznaczamy podwójnie, żeby była niebieska obwódka. Tu lub tu. Z tym, że nie może być zaznaczone to. Wybieramy sobie trzecią obróbkę od góry, contouring. Klik. Dodajemy plusem naszą obróbkę. Mamy. Pojawia nam się na razie narzędzie, które jest nieoznaczone. W następnej zakładce sobie dobierzemy, jakie to ma być narzędzie. Klikamy tutaj i klikamy narzędzie, które potrzebujemy. A potrzebujemy turbo prawdopodobnie. Grubość szkła?
8.
8. My akurat w tym wypadku wykorzystamy turbo 6, które ma wymiar 8, tak?
Awaryjnie.
Tak jest. Klik. Mamy tu wszystkie jego parametry wejścia, wyjścia. Nie zmieniamy na razie tego, bo dla nas w tym przypadku te parametry są ok. Są takie sytuacje, że będziemy je zmieniać, ale nie w tym przypadku. Lecimy dalej, ok. Tutaj następna zakładka. Tu na razie nie zmieniamy nic, bo chcemy przejść na 0. Czy chcemy wejść w głąb materiału?
Nie. Tylko dookoła.
Przeliczamy. OK. Mamy. Teraz chcielibyśmy założyć przyssawki i stopery. Klik. Mamy. Zakładamy 3 stopery. Klik, klik, klik. 3 razy. Najpierw musisz kliknąć, żeby on w ogóle się pojawił. I on się będzie przyklejał, ale przyklejamy się od zewnątrz. O właśnie.
A, jeden był tu.
Tak jest. 3.
Drugi był tu.
Ważne, żeby były 3 punkty. Tak, bardzo dobrze. Mamy go. Teraz możemy zrobić na to, no zróbmy to w ten sposób, że jeszcze raz wybierzemy, jak gdyby przyssawki i stopery rozdzielimy.
I tu są.
Wybieramy przyssawki, wybieramy rodzaj. My mamy akurat 120, tak? FI 120. Wybieramy 120, klikamy i wstawiamy 4 przyssawki. Przyssawek im więcej, tym lepiej i dobrze, jeżeli one są ustawione tak, żeby były jak najbliżej krawędzi, żeby nam szkło nie wpadało w rezonans, no nie? Jeżeli jest OK, Escape sobie pozbywamy się tej przyssawki. Mamy, tak? Tu możemy sobie przejść w Machinings.
I widzimy, celowo żeśmy to rozdzielili. Obróbka, jeden suport, drugi suport. Czyli pierwszy to są stopery, drugi to są przystawki. Mamy projekt. Lecimy dalej do ołóweczka.
Machine Program Creation.
Naciskamy, tak. Naciskamy i robimy OK, tak.
Zaznaczamy wszystko.
Nazwa.
Dobra.
Nadpisujemy coś, tak?
No.
Test 001. OK, tak też może być. Save. Tak. Przechodzimy do programu sterującego. Przechodzimy do pierwszej zakładki.
Automatu.
Przy pomocy tych kropeczek ładujemy ten program. Klik, klik dwa razy. Test 001. Musimy nadać grubość.
To jest ósemka.
Bez grubości to nie pójdzie. OK. Czyli tu mamy już wszystko, tak?
Tak.
Program jest załadowany. Włączamy sobie oprzyrządowanie w celu pójścia maszyną i ustawienia stoperów. Koniec.